Hej, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę liczy się dla kobiet w łóżku? Większość mężczyzn ma na ten temat kompletnie błędne wyobrażenia, a dzisiaj rozwiejemy te mity raz na zawsze. Jeśli podobają Ci się te treści, zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej przydatnych wskazówek na temat zdrowia mężczyzn. Zanim przejdziemy dalej, chcę, żebyś był całkowicie szczery sam ze sobą. Ile razy leżąc w łóżku martwiłeś się o swój rozmiar? Ile razy porównywałeś się do innych mężczyzn? A może zastanawiałeś się, czy twoja partnerka jest naprawdę zadowolona? Te pytania nurtują praktycznie każdego z nas, ale prawda jest taka, że skupiamy się na kompletnie błędnych rzeczach. Przez lata prowadzenia tego kanału i rozmawiania z setkami mężczyzn zauważyłam jeden wzorzec. Większość z nas ma obsesję na punkcie rozmiaru, jakby to była jedyna rzecz, która ma znaczenie. Tymczasem badania i szczere rozmowy z kobietami pokazują zupełnie inny obraz rzeczywistości. Dzisiaj poznasz prawdę, która może całkowicie zmienić Twoje podejście do intymności. Zacznijmy od największego mitu, który niszczy pewność siebie milionom mężczyzn na całym świecie. Mit o tym, że rozmiar to wszystko. Skąd się w ogóle wzięło to przekonanie? Głównie z pornografii, męskich rozmów w szatni i naszych własnych kompleksów. Ale czy wiesz, co pokazują rzeczywiste badania naukowe? W 2015 roku przeprowadzono jedno z największych badań na ten temat, w którym wzięło udział ponad 75 tysięcy kobiet z różnych krajów. Wyniki były zaskakujące dla większości mężczyzn. Okazało się, że tylko 20% kobiet uważa rozmiar za istotny czynnik satysfakcji seksualnej. Co więcej, większość respondentek stwierdziła, że zbyt duży rozmiar może być wręcz problemem, powodującym dyskomfort i ból. Ale to nie wszystko. Te same badania pokazały, że kobiety znacznie częściej zwracają uwagę na inne aspekty. Na przykład 68% z nich jako najważniejszy czynnik wskazało umiejętność partnera w zakresie stymulacji i techniki. To oznacza, że twoje umiejętności są ponad 3 razy ważniejsze niż rozmiar. Teraz pewnie myślisz, dobrze, ale co z kształtem? To również fascynujący temat, o którym rzadko się mówi otwarcie. Anatomia każdego mężczyzny jest inna i to, co może wydawać ci się wadą, często wcale nią nie jest. Wręcz przeciwnie. Różnorodność kształtów może być zaletą, jeśli wiesz, jak z niej skorzystać. Kobiety mają różne preferencje, ale co ciekawe, większość z nich nie ma jednej konkretnej preferowanej formy. Dlaczego? Bo przyjemność zależy od wielu czynników, a anatomia to tylko jeden z nich. Znacznie ważniejsza jest znajomość ciała partnerki i umiejętność dostosowania się do jej potrzeb.
W następnej sekcji będziemy mówić o tym, co naprawdę ma znaczenie, czyli o technice. Ale najpierw chcę, żebyś zrozumiał jedną fundamentalną rzecz. Większość problemów w łóżku nie wynika z deficytów fizycznych, ale z braku komunikacji i edukacji seksualnej. Pomyśl o tym w ten sposób. Gdybyś chciał zostać dobrym kucharzem, czy wystarczyłoby mieć najdroższe składniki? Oczywiście, że nie. Potrzebowałbyś umiejętności, techniki, znajomości smaków i preferencji osób, dla których gotujesz. Tak samo jest z intymnością. Teraz przejdźmy do sedna sprawy techniki. To tutaj tkwi prawdziwy klucz do satysfakcji obojga partnerów. Ale uwaga, nie chodzi o jakieś skomplikowane akrobacje czy pozycje z podręczników. Chodzi o podstawowe rzeczy, które może opanować każdy mężczyzna, niezależnie od swojej budowy czy doświadczenia. Po pierwsze, najważniejsza technika to słuchanie. Brzmi banalnie? Wcale nie. Większość mężczyzn koncentruje się na tym, co robią, zamiast obserwować reakcję partnerki. Każda kobieta jest inna, ma inne strefy erogeniczne, inne tempo, inne preferencje. Nie ma uniwersalnej instrukcji obsługi. Jak praktycznie to wygląda? Zwracaj uwagę na oddech partnerki, na napięcie jej mięśni, na dźwięki, które wydaje. To wszystko są wskazówki, które mówią ci, czy idziesz w dobrym kierunku.
I co najważniejsze, nie bój się zapytać. Czy ci się podoba? Chcesz, żebym robił to szybciej czy wolniej?
Takie proste pytania mogą całkowicie zmienić jakość waszej bliskości. Druga kluczowa technika to cierpliwość. Wiem, wiem, w dzisiejszym świecie wszystko ma być szybkie i natychmiastowe. Ale intymność to nie sprint, to maraton. Kobiety generalnie potrzebują więcej czasu na rozgrzewkę niż mężczyźni. To nie jest wada czy problem, to po prostu różnica w funkcjonowaniu naszych ciał. Badania pokazują, że przeciętna kobieta potrzebuje około 20 minut stymulacji, żeby być w pełni pobudzona. Tymczasem przeciętny mężczyzna jest gotowy po 2-3 minutach. Widzisz różnicę? Jeśli pominiesz fazę rozgrzewki lub ją skrócisz, odbierasz partnerce szansę na pełną satysfakcję, niezależnie od tego, jaki masz rozmiar czy kształt. Trzecia technika to różnorodność. Nie chodzi o to, żeby co tydzień próbować czegoś nowego z Kamasutry. Chodzi o to, żeby nie wpadać w rutynę. Zmieniaj tempo, intensywność, dotyk. Eksperymentujcie razem, odkrywajcie, co wam sprawia przyjemność. Ale jest jedna technika, o której muszę powiedzieć szczególnie, bo jest często pomijana przez mężczyzn. To technika używania rąk i ust. Statystyki są bezlitosne. Większość kobiet nie osiąga orgazmu tylko przez penetrację. Potrzebują dodatkowej stymulacji. Jeśli opanujesz te umiejętności, rozmiar stanie się naprawdę drugorzędny.
Teraz może myślisz, okej, ale jak się tego nauczyć? To doskonałe pytanie. Po pierwsze, rozmawiaj z partnerką. Wiem, że może być to krępujące na początku, ale szczera komunikacja to podstawa. Zapytaj, co lubi, czego potrzebuje, co chciałaby spróbować. Po drugie, edukuj się. Nie, nie mówię o pornografii. To najgorsze źródło wiedzy o prawdziwej intymności. Mówię o rzetelnych książkach, artykułach naukowych, kursach. Tak, istnieją kursy technik intymnych prowadzone przez seksuologów i terapeutów. Po trzecie, ćwicz cierpliwość i uważność. Podczas bliskości nie myśl o pracy, o problemach, o tym, czy dobrze wyglądasz. Skoncentruj się na tym, co czujesz, na tym, jak reaguje partnerka, na waszej wspólnej przyjemności. W następnej sekcji będziemy mówić o psychologicznych aspektach intymności, bo to również kluczowy element, który często jest pomijany. Ale najpierw chcę rozwiać jeszcze jeden mit. Wiele mężczyzn myśli, że kobiety oceniają ich wydajność w łóżku tak samo, jak oni oceniają siebie. To nieprawda. Badania pokazują, że kobiety znacznie rzadziej skupiają się na technicznych aspektach, jak czas trwania czy intensywność. Częściej zwracają uwagę na atmosferę, na uczucie bliskości, na to, czy czują się pożądane i doceniane. Co to oznacza w praktyce? Że twoje nastawienie, sposób, w jaki traktujesz partnerkę przed, w trakcie i po bliskości, może być ważniejsze niż wszystkie techniki razem wzięte. Jeśli jesteś skoncentrowany tylko na swoich kompleksach i wydajności, nie będziesz w stanie dać partnerce tego, czego naprawdę potrzebuje – poczucia bezpieczeństwa i bliskości. Teraz przejdźmy do psychologicznych aspektów intymności. To temat, o którym mężczyźni rzadko rozmawiają, ale który ma ogromny wpływ na jakość życia seksualnego. Pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć: twoja pewność siebie lub jej brak bezpośrednio wpływa na satysfakcję partnery. Pomyśl o tym logicznie. Jeśli jesteś ciągle zestresowany, skupiony na swoich kompleksach, martwiący się o to, czy dobrze wyglądasz, czy wystarczająco długo wytrzymasz, to jak możesz być dobrym kochankiem? Nie możesz jednocześnie martwić się o siebie i dbać o przyjemność partnerki. Badania z zakresu psychologii seksualnej pokazują jasno. Mężczyźni pewni siebie, którzy potrafią się zrelaksować i skupić na partnerce, są oceniani jako lepsi kochankowie, niezależnie od swoich fizycznych atrybutów. To nie znaczy, że masz udawać pewność siebie. Znaczy to, że musisz popracować nad swoim nastawieniem. Jak to zrobić? Po pierwsze, przestań porównywać się do innych. Każdy związek to unikalna kombinacja dwóch osób. To, co sprawdza się u innych, niekoniecznie będzie działać u ciebie. Twoja partnerka wybrała ciebie, nie kogoś innego. Zastanów się dlaczego.
Po drugie, zmień swoje myślenie o intymności. Zamiast traktować ją jak test, który musisz zdać, potraktuj jak wspólną zabawę, eksplorację, czas tylko dla was dwojga. Nie ma tu wygranych i przegranych, nie ma ocen i porównań. Po trzecie, pracuj nad komunikacją. Wiem, że już o tym mówiłem, ale to naprawdę kluczowe. Większość problemów w łóżku wynika z braku komunikacji. Partnerzy boją się powiedzieć, czego potrzebują. Boją się poprosić o to, co lubią. Boją się przyznać, że coś im nie odpowiada. Ale jak rozmawiać o tak intymnych sprawach? Zacznij powoli. Nie musisz od razu przeprowadzać głębokiej analizy waszego życia seksualnego. Możesz zacząć od prostych pytań. Podobało ci się? Co chciałabyś, żebym robił inaczej? Czy jest coś, czego chciałabyś spróbować? Ważne jest też, kiedy prowadzisz takie rozmowy.
Bezpośrednio po bliskości może nie być najlepszym momentem, szczególnie jeśli chcesz przekazać jakieś uwagi krytyczne.
Lepiej porozmawiać w neutralnym momencie, może podczas spaceru czy przy kolacji. Teraz chcę poruszyć temat, który może być dla niektórych trudny, ale jest niezwykle ważny. Chodzi o zdrowie seksualne i problemy, które mogą wpływać na intymność. Wiele mężczyzn cierpi w milczeniu, bo wstydzi się szukać pomocy. Jeśli masz problemy z erekcją, przedwczesnym wytryskiem, brakiem libido czy innymi kwestiami zdrowotnymi wpływającymi na życie seksualne, nie jesteś sam. Te problemy dotykają milionów mężczyzn na całym świecie. I co najważniejsze, większość z nich można skutecznie leczyć. Problem w tym, że wielu mężczyzn próbuje radzić sobie samodzielnie, kupując różne preparaty w internecie, próbując domowych sposobów czy po prostu ignorując problem. To najgorsze, co możesz zrobić. Problemy zdrowotne rzadko znikają same, a często się pogłębiają. Jeśli zauważasz jakiekolwiek problemy z funkcjonowaniem seksualnym, umów się na wizytę u lekarza. Tak, wiem, że może być to krępujące, ale lekarze to profesjonaliści, którzy widzieli wszystko i są po to, żeby ci pomóc, a nie cię oceniać. Co więcej, problemy seksualne często są pierwszym sygnałem innych problemów zdrowotnych.
Problemy z erekcją mogą wskazywać na choroby serca, cukrzycę czy problemy hormonalne.
Brak libido może być objawem depresji, stresu czy niedoborów witamin. Leczenie podstawowej przyczyny często rozwiązuje też problemy seksualne. W następnej sekcji będziemy mówić o praktycznych krokach, które możesz podjąć już dziś, żeby poprawić jakość swojego życia intymnego.
Ale najpierw chcę, żebyś zrozumiał jedną rzecz. Bycie dobrym kochankiem to proces, nie cel.
Nie ma takiej rzeczy jak perfekcyjny kochanek. Każdy z nas się uczy, rozwija, popełnia błędy.
Ważne jest to, żeby być otwartym na naukę i rozwój. Twoja partnerka z dzisiaj może mieć inne potrzeby niż ta sprzed roku. Ty sam też się zmieniasz. To naturalne i normalne. Teraz przejdźmy do konkretnych, praktycznych rad, które możesz wdrożyć już dziś. Pierwsza rada może Cię zaskoczyć. Zadbaj o swoje ogólne zdrowie. Tak, to brzmi banalnie, ale jakość życia seksualnego jest ściśle związana z ogólnym stanem zdrowia. Regularna aktywność fizyczna poprawia krążenie, zwiększa wytrzymałość, poprawia samopoczucie i pewność siebie. Nie musisz być kulturystą czy maratończykiem. Wystarczy 30 minut umiarkowanej aktywności dziennie. Spacer, jazda na rowerze, pływanie, ćwiczenia w domu. Dieta też ma znaczenie. Produkty bogate w antyoksydanty, zdrowe tłuszcze i witaminy wspierają funkcjonowanie układu krążenia i hormonalnego. Ograniczenie alkoholu i rzucenie palenia może znacząco poprawić funkcjonowanie seksualne. Sen to kolejny kluczowy czynnik. Podczas snu organizm produkuje testosteron, regeneruje się, przygotowuje do kolejnego dnia. Jeśli śpisz mniej niż 7 do 8 godzin na dobę, twoje libido i wydajność seksualna mogą cierpieć. Stres to jeden z największych wrogów dobrego życia seksualnego. Chroniczny stres obniża poziom testosteronu, wpływa na libido, może powodować problemy z erekcją. Znajdź sposoby na radzenie sobie ze stresem. Medytacja, joga, hobby, sport, rozmowy z bliskimi. Druga praktyczna rada. Inwestuj w atmosferę. Intymność nie zaczyna się w sypialni. Zaczyna się od sposobu, w jaki traktujecie się nawzajem na co dzień. Małe gesty uwagi, komplementy, pomoc w codziennych obowiązkach, wspólnie spędzony czas. To wszystko buduje bliskość i pożądanie. Kiedy już jesteście w sypialni, nie śpiesz się. Wiem, że już o tym mówiłem, ale to naprawdę ważne. Poświęć czas na całowanie, dotykanie, masaż. Poznawaj ciało partnerki. Pozwól jej poznać twoje. Intymność to nie tylko penetracja, to cały spektrum doświadczeń. Trzecia rada. Eksperymentujcie razem. Ale uwaga, eksperymentowanie nie znaczy robienie rzeczy, które widziałeś w pornografii. Znaczy otwartość na odkrywanie tego, co sprawia wam przyjemność. Może to być zmiana miejsca, pory dnia, sposobu dotykania, nowe pozycje, zabawki, gry wstępne. Kluczowe jest to, żeby eksperymenty były konsensualne i komfortowe dla obojga. Jeśli któreś z was czuje się niepewnie z jakimś pomysłem, nie naciskajcie. Intymność powinna być przyjemna dla wszystkich zaangażowanych. Czwarta rada. Dbaj o higienę, ale nie przesadzaj. Podstawowa higiena to oczywistość. Regularne mycie, świeży oddech, czyste ubranie. Ale nie musisz być perfekcyjny. Naturalne zapachy ciała mogą być podniecające. Nie ukrywaj się pod tonami dezodorantów i perfum.
Piąta rada. Ucz się przez całe życie. Czytaj książki o seksualności, rozmawiaj z partnerką, obserwuj jej reakcje. Każda kobieta jest inna, więc nawet jeśli byłeś z kimś wcześniej, nie zakładaj, że wiesz wszystko o obecnej partnerce. Szósta rada. Nie ignoruj problemów. Jeśli coś nie gra, nie udawaj, że problem nie istnieje. Czy to są problemy zdrowotne, czy problemy w relacji, czy twoje własne kompleksy. Wszystko można rozwiązać, ale tylko jeśli się tym zajmiesz. Teraz chcę poruszyć temat, który jest często pomijany w rozmowach o męskiej seksualności. Emocje. Tak, mężczyźni też mają emocje związane z intymnością. Nie jesteś maszyną, która ma funkcjonować na żądanie. Masz prawo do słabszych dni, do niepewności, do potrzeby bliskości bez seksu. Wiele związków cierpi, bo mężczyźni myślą, że muszą być zawsze gotowi, zawsze chętni, zawsze na topie. To nierealistyczne i niezdrowe. Prawdziwa bliskość oznacza, że możesz być sobą, z wszystkimi swoimi stanami i nastrojami. Jeśli czasem nie masz ochoty na seks, to normalne. Jeśli czasem wolisz po prostu się przytulić, to też normalne. Jeśli potrzebujesz więcej czasu na rozgrzewkę, to również normalne. Nie ma jednego wzorca męskości, który pasuje do wszystkich. Partnerka, która naprawdę cię kocha, zrozumie i zaakceptuje twoje potrzeby, tak jak ty powinieneś rozumieć i akceptować jej. Relacja to partnerstwo, nie występ solowy. W następnej sekcji będziemy mówić o tym, jak radzić sobie z konkretnymi problemami i wyzwaniami. Ale najpierw chcę, żebyś zrozumiał, że większość mężczyzn ma podobne obawy i niepewności. Nie jesteś dziwny, słaby czy niepełnowartościowy, jeśli masz jakieś problemy czy kompleksy. Teraz przejdźmy do konkretnych problemów, z którymi borykają się mężczyźni. Pierwszy i najczęstszy – kompleksy związane z rozmiarem. Już mówiłem o tym, że rozmiar nie jest tak ważny, jak myśli większość mężczyzn, ale wiem, że łatwo to powiedzieć, a trudniej uwierzyć. Jeśli masz kompleksy związane z rozmiarem, oto kilka faktów, które mogą ci pomóc. Po pierwsze, przeciętny rozmiar to około 13-14 cm w stanie wzwodu. Większość mężczyzn mieści się w przedziale 11-16 cm. Jeśli jesteś w tym przedziale, jesteś całkowicie normalny. Po drugie, badania pokazują, że mężczyźni znacznie częściej martwią się o rozmiar niż kobiety. To znaczy, że twoje obawy są prawdopodobnie większe niż rzeczywisty problem. Po trzecie, anatomia kobieca jest tak skonstruowana, że większość stref erogennych znajduje się w pierwszych kilku centymetrach kanału rodnego. To znaczy, że nawet jeśli uważasz swój rozmiar za mały, prawdopodobnie jest wystarczający do zapewnienia partnerce przyjemności.
Jeśli nadal masz problemy z akceptacją swojego ciała, rozważ rozmowę z terapeutą. Kompleksy mogą znacznie wpływać na jakość życia i relacji. Nie ma w tym nic wstydliwego. Dbanie o zdrowie psychiczne to tak samo ważne jak dbanie o zdrowie fizyczne. Drugi częsty problem – przedwczesny wytrysk. Dotyka on około 30% mężczyzn w różnych okresach życia. Jeśli masz ten problem, wiedz, że nie jesteś sam i że można z tym skutecznie walczyć. Istnieje wiele technik, które mogą pomóc. Technika stop-start polega na przerywaniu stymulacji tuż przed punktem bez powrotu. Technika ściśnięcia polega na delikatnym ściśnięciu podstawy żołędzi. Ćwiczenia mięśni Kegla mogą wzmocnić kontrolę nad wytryskiem. Jeśli techniki behawioralne nie pomagają, istnieją też opcje medyczne: kremy znieczulające, leki doustne, terapia hormonalna. Ważne jest to, żeby skonsultować się z lekarzem, który dobierze najlepsze rozwiązanie dla ciebie. Trzeci problem. Problemy z erekcją. Mogą mieć przyczyny fizyczne, problemy z krążeniem, cukrzyca, choroby serca, niedobory hormonalne lub psychiczne, stres, lęk, depresja. Często to kombinacja obu. Nie próbuj radzić sobie samodzielnie, kupując preparaty w internecie. Wiele z nich może być niebezpiecznych, szczególnie jeśli masz inne problemy zdrowotne. Lekarz może przeprowadzić odpowiednie badania i zaproponować bezpieczne i skuteczne leczenie. Czwarty problem. Brak libido. Może wynikać ze stresu, zmęczenia, problemów hormonalnych, leków, problemów w relacji. Tu również ważne jest znalezienie i leczenie podstawowej przyczyny. Niezależnie od tego, z jakim problemem się borykasz, pamiętaj o kilku rzeczach. Po pierwsze, większość problemów seksualnych można skutecznie leczyć. Po drugie, nie jesteś sam. Miliony mężczyzn ma podobne problemy. Po trzecie, szukanie pomocy to oznaka siły, nie słabości. Teraz chcę porozmawiać o tym, jak budować zdrową komunikację z partnerką na temat intymności. To może być jeden z najtrudniejszych aspektów związku, ale też jeden z najważniejszych. Pierwsza zasada. Wybierz odpowiedni moment. Nie rozmawiaj o problemach bezpośrednio po nieudanej bliskości, gdy emocje są na wierzchu. Poczekaj na spokojny moment, gdy oboje jesteście zrelaksowani i micie czas. Druga zasada. Mów o swoich uczuciach, nie o tym, co robi źle partnerka. Zamiast nigdy nie mówisz mi, czego chcesz, powiedz: chciałbym wiedzieć, jak mogę sprawić ci więcej przyjemności. Zamiast jesteś zbyt pasywna, powiedz: chciałbym, żebyśmy więcej eksperymentowali razem.
Trzecia zasada. Słuchaj aktywnie. Kiedy partnerka mówi o swoich potrzebach czy preferencjach, nie odbieraj tego jako krytyki. To cenna informacja, która może poprawić waszą bliskość. Czwarta zasada. Bądź cierpliwy. Zbudowanie otwartej komunikacji na temat seksu może zająć czas, szczególnie jeśli wcześniej unikaliście takich rozmów. Piąta zasada. Bądź gotowy na kompromisy. Może się okazać, że macie różne potrzeby czy preferencje. To normalne. Ważne jest to, żeby znaleźć rozwiązania, które będą satysfakcjonujące dla obojga. W ostatniej sekcji chcę podsumować najważniejsze punkty i dać Ci konkretny plan działania. Ale najpierw jeszcze jedna ważna rzecz. Cierpliwość wobec siebie. Zmiana nastawienia, nauka nowych umiejętności, budowanie pewności siebie – to wszystko wymaga czasu. Nie oczekuj, że z dnia na dzień staniesz się idealnym kochankiem. Daj sobie czas na naukę i rozwój. Podsumowując wszystko, o czym rozmawialiśmy, rozmiar nie jest tak ważny, jak myślisz. Kształt to kwestia indywidualnych preferencji, ale większość kobiet nie ma sztywnych wymagań.
Technika, komunikacja i nastawienie to rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Twój plan działania na najbliższe tygodnie. Po pierwsze, zadbaj o swoje ogólne zdrowie. Zacznij regularnie ćwiczyć, popraw dietę, śpij wystarczająco dużo, znajdź sposoby na radzenie sobie ze stresem. Po drugie, popracuj nad komunikacją z partnerką. Zacznij od prostych pytań o jej preferencje i potrzeby. Podziel się też swoimi. Po trzecie, skup się na technice.
Zwolnij tempo. Poświęć więcej czasu na grę wstępną. Obserwuj reakcję partnerki. Eksperymentujcie razem. Po czwarte, jeśli masz jakiekolwiek problemy zdrowotne wpływające na życie seksualne, umów się na wizytę u lekarza. Nie odkładaj tego na później. Po piąte, pracuj nad swoim nastawieniem. Przestań porównywać się do innych. Przestań traktować seks jak test wydajności. Potraktuj go jako wspólną przyjemność i eksplorację. Po szóste, bądź cierpliwy wobec siebie i swojej partnerki. Budowanie satysfakcjonującego życia seksualnego to proces, nie jednorazowe wydarzenie. Pamiętaj, że każdy związek jest inny. To, co działa u innych, niekoniecznie będzie działać u ciebie. Znajdź swój własny rytm, swoje własne sposoby na bliskość i przyjemność. Najważniejsze jest to, żeby pamiętać, że intymność to nie tylko akt seksualny. To całość waszej relacji, sposób, w jaki się traktujecie, jak ze sobą rozmawiacie, jak spędzacie czas, jak się wspieracie.
Dobry seks to efekt dobrej relacji, nie na odwrót.
Jeśli będziesz pamiętać o tym, co dzisiaj usłyszałeś i będziesz konsekwentnie pracować nad sobą i swoją relacją, gwarantuję ci, że twoje życie intymne znacznie się poprawi. Nie dlatego, że zmienisz swoje ciało, ale dlatego, że zmienisz swoje nastawienie i umiejętności. I pamiętaj, nie jesteś sam w swoich obawach i wyzwaniach. Miliony mężczyzn na całym świecie mają podobne problemy i pytania. Różnica między tymi, którzy są szczęśliwi w swoich związkach, a tymi, którzy cierpią, często leży nie w fizycznych atrybutach, ale w podejściu do intymności i związków. Bądź dla siebie wyrozumiały, bądź otwarty na naukę, komunikuj się szczerze z partnerką i pamiętaj, że prawdzi.